Witajcie, magowie i czarownice! Dzisiaj zapraszam Was do odkrycia jednego z najbardziej emocjonujących zestawów LEGO w serii Harry Potter – Powrót Voldemorta. To nie tylko zestaw budowlany, ale również prawdziwa podróż do świata czarodziejów, gdzie każdy detal odzwierciedla niezwykłe momenty z książek i filmów. Przygotujcie się na fascynującą przygodę w mrocznym uniwersum czarodziei. Zestaw zawiera 4 minifigurki, w tym samego Harry'ego Pottera, który wygląda naprawdę imponująco w eleganckiej koszuli. Oczywiście nie mogłoby zabraknąć Voldemorta, który w szacie zamiast spodni jest idealnym odwzorowaniem tego legendarnego czarnoksiężnika. Zobaczymy także Petera Pettigrew, który w tej wersji udaje Rona, co dodaje trochę humoru do całości, oraz Śmierciożercę, który podkreśla mroczną atmosferę zestawu. Powrót Voldemorta to zestaw, który przyciąga uwagę nie tylko minifigurkami, ale także fantastycznymi elementami do budowy. Znajdziemy tutaj ładną figurkę Bobasa Voldemorta, przedstawiającą kluczowy moment jego wskrzeszenia. W zestawie znajdują się wszystkie niezbędne akcesoria, aby przywrócić do życia jednego z najgroźniejszych czarnoksiężników w historii. Nie możemy pominąć kamiennej żaby oraz niezwykłego posągu Anioła Śmierci, które nadają zestawowi niepowtarzalny klimat. Co więcej, mechanizm wskrzeszenia Voldemorta jest prosty, ale genialny. Wystarczy nacisnąć odpowiedni kamień, a czarny czarodziej pojawi się w mgnieniu oka. To doskonały sposób na ożywienie akcji w twojej własnej przygodzie w świecie magii. Warto również zwrócić uwagę na puchar z czwartej części serii, który dodatkowo podkreśla związki z historią turnieju trójmagicznym. Naklejki zawarte w zestawie pozwalają na personalizację budowli, dodając szczegóły, które sprawiają, że zestaw staje się jeszcze bardziej wyjątkowy. Zestaw LEGO 75965 to idealna propozycja dla każdego fana Harry'ego Pottera. Oferuje nie tylko możliwości kreatywnej zabawy, ale również odtwarzania niezapomnianych momentów z serii. Niezależnie od tego, czy jesteś młodym czarodziejem, czy dorosłym fanem, ten zestaw na pewno zapewni wiele godzin emocjonującej zabawy w magicznym świecie czarodziejów.